Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, który, coś chyba za często ostatnio to mówię, tak naprawdę nigdy nie powinien powstać. Nie żyje Marcin Pierzchlewicz, właściciel firmy mcamp, człowiek z pasją do karawaningu, człowiek, którego z pewnością można nazwać swoistym wizjonerem, nie tylko w kontekście rozwoju własnej firmy, ale ogólnie w kontekście rozwoju całego karawaningu w Polsce. Marcin odszedł od nas w minioną sobotę 12 października. Z pewnością jest to ogromna, naprawdę ogromna strata dla całej branży karawaningowej w Polsce. Marcin miał zaledwie 47 lat, a swoje urodziny świętował całkiem niedawno, bo w sierpniu bieżącego roku. Też całkiem niedawno, bo dokładnie 18 sierpnia opublikowaliśmy na kanale film prezentujący nową siedzibę firmy mcamp. To było marzenie Marcina tak naprawdę od lat. Nie tylko samodzielnie nam to powiedział podczas oprowadzania po nowej firmie, ale i każdy bezproblemowo zauważył ten taki swoisty blask w jego oku podczas każdorazowej prezentacji. Czy to firmy, czy to swojej oferty, czy to w ogóle w momencie, kiedy mówił o swoich planach, że taka firma w ogóle w Polsce powstanie. Jego inwestycja była bardzo, bardzo duża, powstała jednak dość szybko i stosunkowo sprawnie i z pewnością nie będzie tutaj jakiejś dużej przesady, jeżeli ją nazwiemy najnowocześniejszą siedzibą jakiejkolwiek firmy karawaningowej w Polsce, z przede wszystkim ogromnym zapleczem serwisowym, na które Marcin tak naprawdę od początku swojej działalności stawiał bardzo, bardzo mocny nacisk. Marcin zaczynał jednak w zupełnie innym miejscu swoją przygodę z kamperami i przyczepami kempingowymi. Po raz pierwszy, gdy przyjechałem do niego, do dolnośląskiego Dzierżoniowa, trafiłem na ulicę Kolejową. To tutaj na archiwalnych jeszcze zdjęciach widzimy logotyp, jakby nie było, marki Pilot, francuskiej marki Pilot. I nie jest chyba żadną tajemnicą, jeżeli powiem, że dziś firma Cargo, która przecież jest całkiem sporą firmą na rynku karawaningowym, swoją przygodę właśnie z tą branżą rozpoczynała od współpracy z Marcinem. To on tak naprawdę wprowadził braci Gogulskich do tego biznesu i przekazał im wszystkie niezbędne informacje i przede wszystkim wiedzę na temat tego, jak to w ogóle wszystko funkcjonuje. Sam Marcin z kolei zawsze, tak jak to wcześniej mówiłem, bardzo mocno stawiał na serwis. Nauczył się tego przy swoich początkach, kiedy tak naprawdę zaczął sprowadzać uszkodzone pojazdy kempingowe z zagranicy, naprawiał je, no i potem odsprzedawał z zyskiem Takie właśnie były początki Marcina w branży karawaningowej. Na bazie tych wszystkich przeprowadzonych napraw zaczął realizować coraz bardziej ambitne zlecenia serwisowe, a autoryzację marki Niesmann Bischoff, jakby nie było, marki zdecydowanie premium, otrzymał właśnie między innymi po tym, jak przedstawiciele fabryki zobaczyli na własne oczy, że Marcin ma odpowiednie zaplecze serwisowe i można mu powierzyć przysłowiowe takie grzebanie w nowych kamperach marki premium, no, które nierzadko kosztują przecież 1 000 000 złotych i więcej. Od czasów, kiedy poznałem Marcina pracując jeszcze w polskim karawaningu, stawiał on w swojej działalności na jedną markę, czyli francuską grupę Rapido. Fabryka ceniła sobie jego umiejętności, zarówno serwisowe, jak i sprzedażowe. Miał świetny kontakt z szefem eksportu marki. Mieliśmy okazję zobaczyć ich relacje podczas wspólnego spotkania na targach w niemieckim Düsseldorfie. Omawialiśmy tam plany zdjęciowe, plan na targi w Poznaniu. Sam Marcin wraz ze swoją ekipą uzgadniał, jakie pojazdy pojawią się na ich stoisku. I był to oczywiście biznes, ale w bardzo przyjacielskiej atmosferze. Było widać, że zarówno szef eksportu Rapido, jak i sam Marcin cenią siebie nawzajem, wzajemnie szanują się ze względu na wiedzę i ilość lat, jakie jeden i drugi poświęcił właśnie na pracę w karawaningu i przyznaję, że po zakończeniu już tych naszych rozmów nie zostaliśmy wyproszeni jakby z stolika, mieliśmy okazję posłuchać, jak wyglądają te zakulisowe rozmowy właśnie polskiego dealera z szefem eksportu, jakby nie było dużej francuskiej marki. I powiem Wam szczerze, że naprawdę była to sama przyjemność, słuchanie po prostu rozmowy tych dwóch panów, bo rzadko się spotyka biznes, który jest prowadzony właśnie w tak bardzo przyjaznej atmosferze. Jeżeli chodzi tak naprawdę o moją prywatną relację z Marcinem, to zapamiętam go przede wszystkim jako człowieka, który bardzo mocno cały czas namawiał mnie na to, bym wreszcie otworzył coś swojego, bym dalej działał w branży karawaningowej, ale już na własnych zasadach. Namawiał mnie, bym wraz z Krzyśkiem, swoim montażystą, byśmy spróbowali trochę podziałać na własnych zasadach, bo jesteśmy w tym coraz lepsi, a branża będzie się przecież cały czas rozwijać. Z pewnością w głosie, moi drodzy, stwierdzę, że to właśnie Marcin był jedną z najbardziej zaangażowanych osób w początkowy rozwój kanału. Nie przeczę, że mam tutaj na myśli również ten wkład finansowy, no ale sam Marcin zawsze mi powtarzał, że pieniądze są ważne i on sam chce nas po prostu wesprzeć i cieszy się, że wreszcie podjęliśmy decyzję o pójściu na swoje. Pamiętam, że miałem wtedy mnóstwo tak naprawdę różnych wątpliwości w głowie, a sam Marcin przy każdej dosłownie okazji przekonywał mnie do własnego biznesu i obiecywał wsparcie i co ważne, zawsze tego słowa dotrzymywał, a było to ważne Nie tyle właśnie dla samego rozwoju naszego kanału, ale była to taka bardzo mocna motywacja, zwłaszcza na samym początku, kiedy tak naprawdę wyszliśmy od zera w biznes karawaningowy, otworzyliśmy kanał od zera subskrybentów, zaczęliśmy to wszystko budować od samego dołu i rzeczywiście na początku, no co tu dużo nie mówić, było nam trudno, a Marcin zawsze po prostu nawet tym dobrym słowem, nawet telefonem zawsze nas wspierał, zawsze zapytał, co u nas, jak to się wszystko rozwija, zawsze nas informował, że śledzi, że nie ogląda wszystkich materiałów wideo, ale choćby część, widzi cały czas ten progres i ciągle to powtarzał, że bardzo, ale to bardzo mocno nam kibicuje. Dla mnie osobiście Marcin to po prostu taki bardzo dobry człowiek. Chyba to jest najlepsze określenie i miło się z nim spędzało, zawsze spędzało z nim czas. Każde odwiedziny jego, czy to starej, czy nowej siedziby w Dzierżoniowie, kojarzą mi się z czymś naprawdę miłym, przyjemnym i nawet jeżeli jechaliśmy tam do pracy, jeżeli jechaliśmy kręcić materiały wideo, to no zawsze było jakoś tak po prostu pozytywnie i zawsze wyjeżdżaliśmy z Dzierżoniowa z poczuciem, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty, a przy okazji po prostu miło spędziliśmy czas. Zawsze też Marcinowi mocno kibicowałem w rozwoju jego biznesu, zarówno przy starej siedzibie, jak i od momentu, kiedy pokazał nam właściwie gołą działkę i powiedział, że to właśnie tutaj pojawi się najnowocześniejsza siedziba karawaningowa w Polsce. Co było można zrobić innego po naszej stronie, jak tylko mu kibicować, bo przecież jego plan, jak pierwszy raz usłyszeliśmy o nim, no był bardzo ambitny, żeby nie powiedzieć szalony. I przyznaję, że miałem dosyć duże wątpliwości, czy Marcinowi jego wizję uda się zrealizować, ale tak jak Wam mówiłem wcześniej, udało się i to w bardzo, bardzo krótkim czasie. Ostatni raz dłuższy czas spędziliśmy razem z Marcinem w Austrii podczas naszego wyjazdu na dni dealerskie, połączony z prezentacją nowego modelu Niesmanna Bischoffa. Ostatniego dnia wspólnie z Adrianem, który swoją drogą od teraz przejął obowiązki Marcina. Wydaje mi się, że to ważna informacja, że firma mcamp nadal funkcjonuje i funkcjonować będzie. Wspólnie z Adrianem i Marcinem siedzieliśmy przy kolacji, rozmawialiśmy, śmieliśmy się, że za rok do tak pięknej lokalizacji pojedziemy zdecydowanie wcześniej, by połączyć przyjemne z pożytecznym, by to nie była tylko sucha prezentacja właśnie samego kampera, samych nowości, ale żebyśmy mogli też prywatnie spędzić czas, troszkę odpocząć, pozwiedzać, pojeździć, popatrzeć na widoki, które były przecież spektakularne. Widzieliście to na naszym materiale wideo. Snuliśmy po prostu plany na przyszłość, na przyszły rok. No i teraz już niestety wiemy, że tych planów na Przyszły rok, przynajmniej wspólnie z Marcinem, zrealizować się już nie da. Marcin, co warto zaznaczyć, miał bardzo, bardzo dużą wiedzę na temat sprzedawanych przez siebie marek, ale wydaje mi się, że miał po prostu dużą wiedzę na temat całej branży karawaningowej. Cechował się też bardzo dużą swobodą wypowiedzi przed kamerą, nigdy się nie stresował. No i trzeba to wyraźnie przyznać, że miał całkiem niezłe pomysły. Pamiętam do dziś, jak w czasach pandemii cała branża czekała tak naprawdę, czy targi w Nadarzynie się odbędą, czy jednak nie. Pamiętacie, tam były co chwila zmiany, co chwila były organizowane konferencje rządu, który informował, które części biznesu będą mogły i w jakim zakresie funkcjonować. Na ostatnią chwilę dowiedzieliśmy się, że targi w Nadarzynie jednak się nie odbędą, a Marcin bardzo mocno się na nie nastawił, zatowarował się porządnie i pamiętam do dziś, że w bardzo krótkim czasie zorganizował swoje lokalne mini targi, zaprowadził wszystkie pojazdy kempingowe, które wtedy sprowadził na plac, na pobliski kemping w Forteca, zaledwie położony kilka kilometrów tak naprawdę od siedziby w Dzierżoniowie. No i tam zebrał dziennikarzy, zebrał lokalną społeczność, nakręcił kilka materiałów, wideo, wszystko, cała ta informacja poszła w świat. Marcin zawsze bardzo miał dużą świadomość, jaka jest rola marketingu, jaka jest rola reklamy w całej działalności karawaningowej i wyszedł z tego wydarzenia zdecydowanie obronną ręką, bo znalazł kupców właśnie na te wszystkie zaprezentowane tam pojazdy. W kwestii pomysłów z pewnością warto podkreślić fakt, że dzięki swoim różnym, swoim i swoich bliskich różnym lokalnym działaniom podejmowanym w Dzierżoniowie nawiązał m.in. współpracę ze szkołami zawodowymi, oferował praktyki dla młodych osób w swojej firmie i wyławiał wśród praktykantów te najlepsze osoby, które potem miały możliwość zatrudnienia właśnie w firmie Marcina i w ten sposób rozwiązał bardzo ważny problem w nie tylko tej branży, ale w ogóle problem, który dotyka wiele polskich firm karawaningowych i chyba w ogóle firm w Polsce, związany z tym, że brakuje im pracowników. Marcin nigdy tego problemu nie miał. Faktycznie rotacja wśród tej kadry młodych osób była całkiem spora, ale nie ma co mówić, że był to naprawdę dobry pomysł na stałe funkcjonowanie firmy i stały dopływ nowych pracowników. Część z chłopaków znalazła u Marcina zatrudnienie i pracuje tak naprawdę u niego do dziś. To ogromna, naprawdę ogromna strata dla całej branży karawaningowej, bo straciliśmy nie tylko eksperta, ale też prawdziwego pasjonata karawaningu. Sam Marcin wielokrotnie w rozmowach prywatnych podkreślał, że podróżuje kamperem i co ważne, podróżował kamperem przez cały rok, bardzo był dużym fanem zimowych wyjazdów właśnie kamperami. Bardzo często podkreślał zalety swoich kamperów, informował, że sam osobiście sprawdził ich izolację, ich systemy grzewcze, bo wyjeżdżał do Austrii, do Czech, na Słowację i tak dalej, i tak dalej. Korzystał naprawdę z tego karawaningu pełną gębą. Miał okazję podróżować zarówno przyczepami kempingowymi, jak i kamperami i tak naprawdę wiedział, co sprzedaje, bo sprzedawał po prostu emocje związane z tymi wyjazdami, a kiedy dodamy do tego jego ogromną wiedzę na temat zarówno sprzedawanych pojazdów, jak i ogólnie na temat branży karawaningowej, to Marcin zdecydowanie, przynajmniej w moich oczywiście oczach, bo to jest troszeczkę takie osobiste moje wspomnienie na temat Marcina, jawi się jako naprawdę ekspert i pasjonat, który odszedł od nas w bardzo, bardzo młodym wieku. Człowiek, który miał wizję na to, jak karawaning w Polsce powinien wyglądać i kiedy wszyscy przysłowiowo pukali się w głowę, kiedy widzieli, jak szybko powstaje tak wielka siedziba firmy karawaningowej w Polsce, to Marcin wszystkich uspokajał i mówił, że on ma wizję, że on ma plan i on nie robi niczego po omacku. On doskonale wie, co chce tu robić, jakie usługi tu oferować. No i ten olbrzymi, gigantyczny, chyba jeden z największych serwisów w Polsce, to było jego naprawdę oczko w głowie, bo chciał i myślę, że jego wizja będzie w dalszym ciągu realizowana przez współpracowników, przez bliskich. Zawsze chciał bardzo mocno uderzyć na rynki zagraniczne i sprowadzać pojazdy tutaj do naprawy z Niemiec, z Czech, tam gdzie dealerzy inni nie mają takich możliwości serwisowych, właśnie jak Marcin. Nie tylko też możliwości, ale właśnie też olbrzymiej wiedzy na temat tego, jak to się robi, bo tak jak mówiłem, Marcin właśnie zaczynał od naprawy samochodów pokolizyjnych, uszkodzonych, naprawiał i potem przeznaczał na dalszy rynek do odsprzedaży. Ten swój biznes budował naprawdę wiele, wiele lat i nowa siedziba była zwieńczeniem wszystkich jego tak naprawdę marzeń, a dość powiedzieć, że przecież informowałem Was w Biwak Newsach, że Marcin tuż, tuż po właściwie otrzymaniu odbiorów nowej siedziby już wyszła w świat informacja, że planuje on budowę kempingu. Ba, te prace związane z budową nowego pola kempingowego już de facto się rozpoczęły, więc naprawdę człowiek z pasją i on mówił w rozmowie prywatnej ze mną, że on już teraz jest spełniony, że on zdobył wszystko, no i teraz pozostaje mu tylko i wyłącznie żyć, nadzorować to, nadzorować przecież nie tylko jeden punkt w Dzierżoniowie, miał też punkt w Kutnie, planował, jeżeli dobrze pamiętam, punkt na północy, więc mcamp to naprawdę była duża firma, która pod jego przewodnictwem urosła do jeszcze większej, No i wszystko wskazywało na to, że będzie stale, stale się rozwijać, ale naprawdę mocno wierzę w to, że jego gdzieś tam plany, jego wizja naprawdę będą kontynuowane. Przerażające jest w tym wszystkim to, że zaledwie parę dni temu, wydawać by się mogło naprawdę parę dni temu, widzieliśmy się na targach Caravan Salon w Poznaniu. Obsługiwał nas, dziennikarzy, ale miał kontakt przede wszystkim z wami, klientami. Rozmawialiście z nim, ofertował wasze pojazdy, rozmawiał z wami na temat wyposażenia nowych pojazdów kempingowych, negocjowaliście z nim ceny, dobijaliście targów, podpisywaliście umowy, to wszystko się działo naprawdę tydzień temu, 2 tygodnie temu, no parę dni temu dosłownie. A dzisiaj już Marcina z nami nie ma zdecydowanie za szybko. Naprawdę, zdecydowanie za szybko. Jest to ogromna, przynajmniej też w moim osobistym gdzieś tam podejściu do tego wszystkiego, ogromna strata dla całej branży karawaningowej, również dla mnie, bo Marcin, tak jak Wam mówiłem, był motywatorem i mentorem i motorem napędowym tych wszystkich zmian i to on w bardzo mocnym stopniu przyczynił się do tego, że dzisiaj ten materiał oglądacie właśnie na kanale nazwanym Na Biwaku. Szczegóły dotyczące pogrzebu, przynajmniej na obecny moment, nie są jeszcze znane. Jeżeli cokolwiek tylko do mnie dotrze, to oczywiście zaktualizuję post dostępny w naszych mediach społecznościowych. Oczywiście na pogrzeb się wybieramy. Wczoraj wieczorem, a właściwie w nocy, telefon mój był rozgrzany do czerwoności. Bardzo dużo osób dzwoniło z branży, bardzo dużo osób wybiera się na pogrzeb Marcina. Dla wielu z nich był inspiracją i krótko mówiąc, nikt z nas po prostu nie dowierza, że Marcina już z nami nie ma. Tyle, moi drodzy, ode mnie na dziś. Spokojnej niedzieli.